Siedem mantr. Mantra to w uproszczeniu powtarzana formuła, która ma na celu oddanie czci na przykład bóstwom, energiom, istotom, w celu uzyskania ich przychylności dla otrzymania określonego dobrodziejstwa. Stosowanie siedmiu mantr to świetna praktyka oczyszczająca nas z negatywnej energii, wzmacniająca nasze czakry i zasilająca je. Ponadto wyrażenie czci naszemu duchowi sprawia, że mamy z nim jeszcze lepsze połączenie i czerpiemy z zasobów innych wymiarów, nie tylko ze świata fizycznego. Regularne stosowanie siedmiu mantr pozwoli na odkrycie bramy do niewymożliwości. Usiądź wygodnie, zamknij oczy, oddychaj spokojnie i skupiaj się na poszczególnych czakrach, powtarzając odpowiednią dla nich mantrę. Im więcej powtórzeń, tym lepiej, ale zacznij od siedmiu powtórzeń dla każdej czakry. Zapraszam w tę transformującą podróż z siedmioma mantrami. Czakra korzenia. Powtarzaj, ja jestem. Potężna mantra ja jestem pozwala na uziemienie, przywołuje poczucie stabilizacji, buduje fundamenty pod bezpieczeństwo emocjonalne i sprawia, że żyjąc na ziemi czujemy się nie obco, lecz jak w domu. Czakra sakralna. Powtarzaj, ja czuję. Mantra, która łączy nas na nowo z naszą pierwotną zmysłowością, przyjemnością i odnajdywaniem spełnienia w najprostszym wyrażaniu naszych uczuć. Wpływ tej mantry na czakrę sakralną powoduje, iż człowiek zaczyna poruszać się z naturalną gracją, bez skrępowania i myślenia, czy wypada tak, a nie inaczej. Czakra splotu słonecznego. Powtarzaj, ja robię. Mantra, która stymuluje nas do działania pełnego naszej wewnętrznej mocy. Rozpala pierwotny ogień, który promieniuje od wewnątrz na zewnątrz i nie dość, że popycha nas do robienia z odwagą rzeczy, których się obawialiśmy, to także inspiruje innych ludzi dookoła. Daj się zatem ponieść wewnętrznemu popędowi i zacznij sam kreować swoje życie, dzięki wsparciu tej mantry. Czakra serca. Powtarzaj, ja kocham. Mantra, która wyzwala kobiecą energię miłości i sprawia, że ta energia transformuje wszystko, co znajdzie się w jej zasięgu, zaczynając od ciebie. Jeżeli brakuje tobie poczucia piękna czy bezwarunkowej radości, to ta mantra świetnie zadziała na twoją czakrę serca. Czakra gardła. Powtarzaj, ja mówię.
Mantra ta potężnie wzmacnia umiejętność komunikacji, pewność siebie oraz sprawia, że bez skrępowania wyrażasz siebie i jesteś autentyczny w tym, co robisz. Wydobądź dzięki tej mantrze swój indywidualizm i z ekspresją opowiedz światu, co myślisz. Czakra trzeciego oka. Powtarzaj, ja widzę. Praca z mantrą ja widzę pozwala, by w końcu zauważyć to, co było niewidzialne lub nie dość wyraźne. Zwiększona intuicja, dostęp do nieskończonej mądrości lub widzenie światów niefizycznych to tylko niektóre z benefitów prawidłowo funkcjonującej czakry trzeciego oka. Czakra korony. Powtarzaj, ja rozumiem. Mantra ta pozwala zadbać o czakrę korony na tyle, by w końcu zrozumieć to, co dotąd było niezrozumiałe. Ściśle związana jest z duchowością i zrozumieniem, o co w niej chodzi. Wszystko przez to, że łączy nas ze światami o dużo większej wibracji niż ziemski świat. Za sprawą tej mantry, niech przyjdzie do ciebie nieskończona świadomość i oświecenie. Wróżbita Łukasz Wencka.